Siemano, siemandero, witam. Trzeci odcinek z cyklu tryptyktowego we współpracy z salonami muzycznymi Riff na temat Stratocastera. 70-lecie Strata w tym roku i w tym momencie po dwóch Japończykach jeden Fender podaje, że Indonezyjczyk, a tutaj jest, że Chińczyk. No ale jeden tańszy instrument, jeżeli chodzi o produkcję fenderowską oficjalną, instrument z logo Squier. Squier Stratocaster. I teraz uwaga, to jest najnowsza seria Squiera, która nazywa się Sonic i ona zastępuje to, co było Bulletem, a moim zdaniem jest tak bliżej troszeczkę Affinity, jeżeli chodzi o jakość. Jak wiecie, ja nie byłem wielkim fanem tych Bulletów, absolutnie, a z Affinity zawsze miałem jakieś malutkie problemy. Jeżeli się interesujecie Stratocasterem i przeglądacie ten kanał, no to gdzieś tam moje opinie na temat Bulletów i tych Affinity mogliście na pewno zobaczyć. No i chociażby z tego powodu nigdy za bardzo nie brałem tych gitar właśnie z salonów muzycznych Riff, no bo taką moją ideą robienia filmów jest, że jeżeli współpracuję z jakąś firmą, to coś musi mi się podobać i coś, no musi być takiego, że jeżeli chce taka firma, żebym powiedział coś dobrego, to to coś dobrego tutaj musi być. No i jak jest tutaj z tą serią Sonic? No nie da się ukryć, że poprawiła się ta seria. Nie da się ukryć, że jest to cały czas biedny budżetowy instrument, który kosztuje okolice 800 zł. Ze zniżką fogową jest troszeczkę tańszy, niewiele, no bo tam nie ma z czego urywać z tych 800 zł. Więc nie ma co wymagać od tego instrumentu nie wiadomo jakich cudów, ale z drugiej strony nie da się ukryć, że w stosunku do tych serii Bullet, które również miały takie czarne logo, ale było gdzieś tam napisane Bullet Series, tutaj nie ma, to te Soniki się poprawiły. Dlatego zdecydowałem się, mimo tego, że dwa poprzednie odcinki o Stratocasterach nagrane w tym tryptyku były o bardzo wypasionych instrumentach, zdecydowałem się pokazać Wam tą gitarę. Sam byłem zainteresowany, czy Fender gdzieś poszedł po rozum do głowy i czy gdzieś po prostu no, zaczęli kombinować w ten sposób, żeby zrobić w tych samych pieniądzach troszeczkę lepsze instrumenty. Wiadomo, że konkurencja nie śpi, tym bardziej, że konkurencja nie śpi na pewno już w tematyce Stratocastera, no bo te Stratocastery są najbardziej kopiowanymi instrumentami przez wszystkich twórców gitarowych, jacy istnieją, więc no, musieli zrobić coś, co gdzieś podniosło tą jakość i chyba im się udało.
Oczywiście od razu mówię, to nie jest jakiś super wypasiony instrument, ale za 800 mniej więcej złotych już ten stosunek cena-jakość, jeżeli chodzi o tą gitarę, broni się. Posłuchajcie pierwszej próbki. Wszystkie próbki w tym tryptyku zostały nagrane w ten sam sposób, więc możecie sobie w bardzo łatwy sposób porównać, oglądając wszystkie trzy odcinki, porównać sobie te Stratocastery. No wiadomo, że to jest Stratocaster najbiedniejszy i on rzeczywiście brzmi z tych gitar najsłabiej. Ale z drugiej strony, patrząc sobie na to, że on jednak geometrycznie jest zrobiony w miarę solidnie, czyli tutaj dało się ustawić, mimo tego, że znowu mamy cały czas 9,5 radius, no to dało się ustawić niską akcję strun i ta gitara jest taka, wiecie, grywalna i całkiem, całkiem spoko jak na początek. Więc jeżeli sobie kupicie taką gitarę jako pierwszą, będziecie ją darzyć sentymentem, no to przetworniki w tym instrumencie warto będzie wymienić. Jeżeli będziecie sobie ją chcieli zostawić, no to warto będzie te przetworniki wymienić i nie będzie to taki zły pomysł. No bo nie da się ukryć, że przetworniki tutaj są elementem takim najmniej ciekawym, jeżeli chodzi o tą gitarę i jest to taki element, który no słychać, że nawet to tak nie do końca gra jak Strat. Jest troszeczkę bliżej vintage'owego charakteru tego traditionala niż tego takiego troszeczkę nowocześniejszego charakteru tej hybrydy, ale no rzeczywiście brzmi to jak takie tanie przetworniki, które są w różnych kopiach stratów gdzieś tam wykorzystywane. Natomiast można na tym grać, natomiast można się na tym nauczyć różnych zagrywek. Wydaje to dźwięk, który nie jest kalący, kający, powodujący, że wasze uszy konają. Kurde, jakiego ja słowa szukałem? <laughs> Jakiego słowa szukałem, napiszcie w komentarzach. Nie jest to super ultra szlachetny, szlachetny dźwięk, ale mamy tutaj do czynienia no, z takim typowym, tanim instrumentem na singlach. Tyle mogę na ten temat powiedzieć. Posłuchajcie drugiej próbki.
Poproszę o łapkę w górę. Wszystkich, którzy nie subskrybują, poproszę o subskrypcję. Dziękuję bardzo za patronowanie kanału na portalu patronite.pl, bądź poprzez guzik wesprzyj, bądź poprzez wysyłanie różnych ciekawych nagród. Przypominam, że wśród patronów jest zabawa, Vermilion do zgarnięcia, Jacek Hiro Popiór, niedługo koncert w Łodzi, wybieram się. Dziękuję za wszystko, co dla kanału robicie i sprawdzajcie zniżki, jakie dla Was przygotowałem w opisie. W salonach muzycznych Riff, czyli w współpracowniku tego odcinka, również macie zniżkę, a kupując dzięki tej zniżce Wy macie troszeczkę pieniędzy i ja też mam troszeczkę pieniędzy, bo jest tam tak zwany program afiliacyjny, więc tak też można pomóc kanałowi. Bardzo Wam za wszystko dziękuję, przede wszystkim za oglądanie, łapkowanie i komentowanie. Piszcie komentarze, jeżeli już macie Sonika, to tym bardziej te komentarze poproszę. Teraz tak, patrząc sobie na ten instrument, tutaj też jest pewnego rodzaju hybryda, no bo jeżeli mamy tutaj mostek, tak, to ten mostek tutaj jest na tych sześciu takich śrubach, jak w tym traditionalu, <laughs> wkrętach właściwie, a nie śrubach, ale już ma te kosteczki, o których wspomniałem, które są bardziej dla nowoczesnego Stratocastera, takie normalne, no bo w tej hybrydzie były takie oldschoolowe, ale były dwa pivoty. Tutaj mamy do czynienia z tymi takimi bloczkami. Większość tanich instrumentów stratopodobnych i Squierów będzie raczej miała właśnie to rozwiązanie, a dobrej klasy Stratocastery od Fendera bądź dobrej klasy mostki, które są stosowane przez producentów, może wykorzystywać te bloczki bloczkom nierówne. Z różnych materiałów one są robione. Wiadomo, że w tańszych gitarach będą one robione z materiałów tańszych, ale dają radę, dają się ustawić. Nawet jak tutaj kręciłem, to żadne gwinty się gdzieś tam nie psuły i nic się tutaj złego nie działo, więc no nie jest to jakiś tam może super ultra aluminium albo jakieś stopy nie wiadomo jakich bardzo fajnych metali przenoszące dźwięki, współpracujące ze struną w dobrej wibracji, ale najprawdopodobniej nie jest to również jakiś straszliwy gównolit, jak to się mówi nieładnie. W gitarze mamy klonową podstrunnicę, która jest naklejona na klonowy gryf w tymże instrumencie. Progi raczej bym powiedział, że są podobne do tego, jakie były w tym traditionalu właśnie. Na szczęście mamy tutaj regulację pręta od tej strony, czyli nie jest to gitara regulowana od strony tak jak w traditionalu, w old schoolu, więc no na pewno będzie wygodniejsza, chociażby jak sami będziecie sobie chcieli to wyregulować, bo tak naprawdę to producent każdy daje instrukcję i gryfy można sobie regulować samemu, chociaż oczywiście zapraszam do serwisowania instrumentów w waszych lokalnych serwisach Gitarowa Mgła w Łodzi, ale są też również inne. No, można byłoby się troszeczkę przyczepić do tego, jak jest wycięty slot na siodełko i jak jest włożone siodełko. Wiadomo tutaj też, że również to siodełko będzie takim najtańszym plastikowym siodłem, ale z drugiej strony jest nawet całkiem spoko nacięte, więc gitara tam się nie rozstraja jakoś w pierwszych pozycjach i dało się ustawić w miarę niską akcję strun. Taki instrument, jak zresztą każdy inny, wymaga tego, ażeby spojrzał na niego serwisant i żeby wam to poustawiał, porobił. Jeżeli kupujecie taką gitarę, zakładam, że nie macie ochoty i nie macie wiedzy na temat tego, jak instrument ustawić samemu, więc nie będziecie tego robić. Warto dołożyć te w zależności od miasta 150 do 300 zł na taki pierwszy setup instrumentu i taką gitarę przygotować do gry. Klucze pracują w miarę ok. Generalnie tak podsumowując sobie, jestem raczej na plus, jeżeli chodzi o ten instrument, tak na pierwsze wrażenie. Nie mieliśmy jeszcze żadnego w serwisie, więc ja nie wiem, co tam się dzieje pod płytką. Tak naprawdę, jeżeli sobie pójdziecie do salonów muzycznych Riff, jest od groma instrumentów w podobnych cenach, które możecie zakupić. Bardzo polecam, jeżeli szukacie gitary typu Stratocaster, gitary Jet, które wyróżniają się mega stosunkiem ceny do jakości. Te gitary są w salonach muzycznych Riff. Również można spojrzeć na gitary firmy Eko, które też są, mają dosyć specyficzną główkę, więc na szczęście taki Squier Sonic, który się poprawił w stosunku do Bulleta, na pewno dość znacznie, nie jest jedynym wyborem i w salonach muzycznych Riff, jak wejdziecie sobie w zakładkę Stratocaster, gitary typu ST, od groma instrumentów do okolic 1000 zł znajdziecie i no, można tam już coś wybrać, a większość z nich jest na kanale, więc to nie jest jedyny wybór. Raczej wziąłem tą gitarę po to, żeby porównać to z moją wiedzą. Uważam, że troszeczkę jakość się poprawiła. Oczywiście to jest dużo różnych takich małych pierdółek, jakieś tam niedolakierowanie końcówki gryfu, gdzieś tam coś, jakieś przetarcie, ale no tak to jest w tanich instrumentach. Uważam, że ona się poprawiła w stosunku do tego, co było wcześniej. Natomiast nie jest to na szczęście jedyny wybór i salony muzyczne Riff mają dla Was dużo tego wyboru. Pick-upy w Soniku. 13,27 mostkowy, bardzo mocny, jeżeli chodzi o singla. Dlatego to nie do końca jest takie pewnie stratowskie, jak mówiłem wcześniej. 12,17 gryfowy i na środku 12,22. Dla przykładu Traditional 6,28 bridge'owy, czyli połowa tej rezystancji. Oczywiście rezystancja, impedancja i tak dalej, i tak dalej, kiloomy nie są głównym źródłem tego, jak pick-up gra, no ale tutaj jest jednak rzeczywiście bliżej tej tradycji. 6,25 gryfowy i środkowy 6,26. Old school pełną gębą. Ten moim zdaniem najlepszy, czyli tak zwana hybryda. Słuchajcie, jest tak. 6,08, czyli najsłabiej, jeżeli chodzi o rezystancję jak na razie, ale najbardziej mi się podobało. 5,98 <laughs> i 5,76 na środeczku. Tak to się prezentuje. Hybryda 3,60, Sonic 3,18, a Traditional 3,13, czyli Traditional najlżejszy. Co jest również ciekawe, na co chciałem zwrócić już pod sam koniec uwagę, tenże instrument, czyli Sonic dzisiaj przedstawiany, wygląda, jakby był zrobiony z jednego kawałka drewna korpus. I w przypadku nawet Squierów sprzed lat, takich robionych kiedyś przez fabrykę Corta, jak tak było, że nie było tutaj widać łączeń, no to było ryzyko jeszcze przy sunburście, że może to być gitara zrobiona ze sklejki. Ta gitara jest według producenta zrobiona z drewna topolowego. No i oczywiście dzięki temu, że tutaj na tym ścięciu nie jest zamalowana, to widzimy, że to nie jest gitara zrobiona ze sklejki. Więc teraz jest tak, albo jest kładziony delikatny fornir tutaj gdzieś, który przykrywa, z ilu kawałków ten korpus jest zrobiony, albo jest to instrument rzeczywiście zrobiony z jednego kawałka drewna. Ma to takie, wiecie, półznaczenie, czy tak naprawdę tak jest, czy tak nie jest. No wiadomo, że jak jest z dwóch czy z trzech, no to lepiej niż jak jest zrobione z jakiejś tam przekładanki z 7 czy 10, nie? I z materiałów odpadowych. No natomiast tutaj jest szansa na to, że jest to instrument zrobiony z jednego kawałka drewna, gdzieś tutaj się nic takiego nie wybija. Więc oglądając te trzy odcinki macie poza całą poprzednią wiedzą uzupełnioną wiedzę na temat Stratocastera. Jak to zwykle powtarzam w tym momencie, idźcie do salonów muzycznych Riff i sami to też obadajcie. Myślę, że warto, myślę, że trzeba. Porównajcie sobie to z innymi instrumentami. Dziękuję bardzo za oglądanie do samego końca. Dziękuję bardzo za to, że jesteście w gitarowej mgle.
Propsik dla Was. Jeżeli już zostawiliście wszystkie propsiki dla mnie, to będzie mi mega. W tym momencie przed Wami oczywiście lista osób, które kanał wspierają, lista osób, które kanał patronują, lista osób, które pomagają mi w rozwoju tego kanału. Mam nadzieję, że wszystkie osoby, które oglądają, są tak samo jak ja wdzięczne i dźwięczne patronom właśnie. Zapraszam do patronowania, patronat, guzik wesprzyj, różne formy ciekawe inne. Mam nadzieję, że kanał jest ciekawy i że rozwija się w tym kierunku, w którym byście chcieli to oglądać. Dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Na razie. Końcówka samochodowa. Kręćcie swoje. No i deska. Epoxy Resin. <laughs> I tutaj ta dziesiąteczka się świeci. Na dziesięciolecie dostałem takie fajne kosteczki. Wszystkie testy z deski tych stratów gram tą kostką, chociaż mnie się już nie gra wygodnie taką dużą.
Natomiast taki Garbus w kombi, no to już jest samochód, mimo tego, że konstrukcja przedwojenna, wymyślona przez wiadomo kogo, czyli przez pana Porsche, wiadomo z kim, tego nazwiska tutaj w tym muzeum raczej głośno się nie powinno wymawiać, no to fajna jest ta konstrukcja i do tej pory, mimo tego, że jest to samochód mega oldschoolowy już, no to trzyma fason, tak jakby i cały czas jak gdzieś ktoś takiego Garbusa ma, no to na pewno nim jeździ. Czego nie do końca chyba można powiedzieć o Trabancie, no bo Trabant, no to <laughs> Trabant był w zeszłym roku w bardzo wielu odsłonach, od Trabantów wojskowych, rajdowych i wszystkich różnych innych. To jest, no to jest brzydkie auto, nie? Więc mamy do czynienia z autami ładnymi, z autami brzydkimi również. Tam jeszcze można było wejść też na tą górę, też to obejrzeć. Nie wiem, czy mamy czas, zaraz się ich tam zapytam, czy w ogóle tam wchodzimy, czy nie. A to znowu ten fragment takiej motoryzacji, który mnie tak jakoś tak za bardzo nie jara. Takie bryczki, bryczki z silnikiem, no ale Bugatti, nie?